Zjada.
A potem daje żółte mleko.
Osioł.
<laughs> Dobre to nadal. Ja ci zamienę go.
Olu, co się załamie? Olu, popatrz.
Nie chciałeś zjeść i nie udało.
Olu.
Daj mu kwiatka.
Popatrz, popatrz, ty roślinko jedna zielona. Jadaj, <laughs> ale zjadł mojego. <laughs> Zostawiłam tu. Mogę go dotknąć?
Jeszcze.
Ja się boję osioł.
Daj mu jeszcze jednego żółtego, tego co tu nie może sięgnąć. A nie rękę daj mu, tylko żółtego kwiatka, bo on zaraz zjada żółte.
Na żeby to jest.
Tomasz <laughs> zje z ręką.
Zatańczy na traktora.
No zaczekaj, ja to Tomaszowi zje z ręką.
No tak.
Ej, ty robalu.
No urwij te dwa żółte, Tomasz.
Żółciak, papa.
Powiedz do niego.
Jo.
Come here.
Tam żyje. Nie zaczyna jeść. Truskawki. Jest to. Niedobre, prawda? O, mleczyk. <laughs> Jo.
Tysiąc widzów.
Tam się cały się tak. A on może ugryźć? I muchy mu do oka wchodzą. Osiek, osioł. Ale ładnie stał, patrz. Osioł.
Ola, popatrz na mnie.
<laughs> I dostał i zobaczył mleczyk. Mleczyk.